Tu jest coś długiego i fajnego. Jak Boga kocham, nie wiem, czy to nie będzie tył naprzód.
Coś nieprawidłowo ty mnie to zakładasz, jest to w ogóle coś nie tak.
Tak, tu masz rękaw.
Ale jest za ciasne na mnie, popatrz. Przecież ja nie wejdę w to.
Ale jesteś uparta, spróbuj. <laughs> Może masz rację, że nie wejdzie.
To co ty zrobiłeś?
Czekaj.
Tam utknęła.
Czekaj. No i co, weszło?
No ale jest za ciasne, popatrz. No już.
Wiesz, co tutaj jest? Suwak.
Coś pięknego w końcu.
Trochę to ułatwia.
Fajna sukienka, ale nie jest za mała, nie? Jak myślicie?
Nie wiem, ja zazdroszczę figury.
Może troszkę.
A, ja tak samo zazdroszczę, ale mówimy o sukience.
I znowu jest szpilki.
Lewy. No, a co?
A może by było coś by na takim płaskim?
Czarne szpilki do tej sukienki to bardzo bezpieczny i klasyczny wybór.
To za dużo złotego już jest.
I znowu pojawia się moja ulubiona złota torebka z brylantem. Chłopcy, tam jest tyle fajnych torebek. Czy nie możecie wybrać nieraz czegoś bardziej spektakularnego bądź klasycznego?
Ja bym tak z tobą poszedł.
No nie wiem.
Czy strojna, złoto-czarna stylizacja zyska aprobatę bliskich Ludmiły?
Dla mnie w takiej sukience można pójść na cygańskie wesele. U nas w Ukrainie tak w takich sukienkach chodzą.